yy, od yy, ognia. Tutaj możemy naładować również drobnym klejnotem duszy. O. A co coś dało? No i w tej mom-, tak dało, <laughs> sorry. O, uwaga. No, nie wiem, co miało znaczyć to uwaga przed zakończeniem odcinka, ale po prostu poszedłem do kibla, nie? No dobra, kontynuujemy. Uwaga. Czemu ja to powiedziałem? Nie wiem. Dobra. Fort. Tu nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Hop. Tu. Jop. O, tu coś chyba będzie. I na pewno będzie tam pełno osobników. Widzę ciemność, widzę ciemność. Dobra. Tutaj raczej przyda się łuk. Prawo czy lewo, prawo czy lewo, prawo czy lewo, prosto. O. Okej. Dobra, tu jest pusto, ale pewnie ktoś tam jest.
Zakłamana trzcina.
A kto tak gada? Pufel. Dobra, nieważne. Łosoś.
Aha. Schody. To źle świadczy. O. O. What the fuck? Dobra. What the fuck? A się machu. A, pięknie. Zobaczcie jak to. Tylko że już mnie wykryli. Tak. Eee. Ta pani to co? Może ją zaskoczymy. Fuck, co to było? A, pięknie. Dobranoc. Weź ubiór, pożądane buty. Pieśń. Czytaj. Księgi dają różne takie... Ym, różne rzeczy. Po ich przeczytaniu można sobie przeczytać, ale to nie rajcuje zbytnio. Wywar siły, przyda się. Księże żebraków. Dużo tu ksiąg. Bla, bla, bla. Historia cesarstwa. Dobra, mniejsza o to. Nie będziemy przecież w środku bitwy czytać. Agnis. Norska strzała. Ja nie wiem, czy ja ją miałem zabić? O-oh. Ehm... Nie no, raczej tak, bo nie? Tą babkę bandyta. O, o, a jak to... Mam nadzieję, że nie była to żadna potrzebna postać w grze. Żelazny wielki miecz weźmiemy. Zbyt dużo obciążenia, żeby biec. Dobra. Drugi łuk jeden rzucimy. No. Bo zazwyczaj postacie z imionami są potrzebne. Niestety. Mam nadzieję, że ta nie była zbyt potrzebna. Ale jak tak, to wczytam sobie zapis. Bo jakoś, mimo że mnie zauważyła, to mnie nie atakowała, nie? A ja ją zarąbałem.
Dobra. Co my tu mamy? Rękawiczki, sranie w banie. Nie. Wilcza skóra. O, wilcza skóra będzie przydatna. Można z nich później robić... E, norski miód. Różne rzeczy po prostu. Kawałek serka. Okej. Zaatakowała mnie. Jak widać, była czarodziejką. Mikstura kowala. No, wiesz. Uuu, chyba. Fuck. Dobra, upuśćmy sobie coś, bo nie mam po prostu już... Eee. Kurde, to jest dużo warte. Dobra, długi łuk. Nie. Upuść. Norski łuk. Ornstana. Pał. To upuść. Fuck! Nie to. R. Jezu, jak zwykle nie ogarniam. Czy ktoś się zbliża? Fuck, pułapki. Cholera. Dobra, idę na dół. Tu chyba nic nie ma. Aha, tu jest przejście do Skyrim. Dobra, zrobimy inaczej, bo tak i tak chyba muszę... Okej. Tak i tak muszę chyba te sidła użyć. Bo nie przejdę. Ślizgacz, ogon ślizgacza. Kurczę, przydałoby się trochę. Co to jest? Aha, to jest pułapka, dobra. Robi się więcej cię... Do udźwignięcia. Nie wiem, czy tutaj...
Skradamy się. Skradamy. Dobra, robi się ciekawie. Wiadro. No jakoś nie za bardzo. Złoto. Chyba ta odcinek nie będzie... O, mieszek. Okej. Spalone zwłoki. Uuu, tu była ostra impreza. Oj, czy, słyszę, widzę lagi, widzę lagi. Fuck. Przeszukaj szkielet, złoto. Warto przeszukiwać takie... O Jezu, jak ja nie lubię otwierania zamków. Naprawdę nie cierpię tego. Dlatego nie ogarniasz. Aha, dobra, no strzałki. O! A! Master. Tam mnie chyba quest prowadzi.
Minęła piętnasta.
Jezus. Cesarski miecz, nie. Dobra, tam byłem. Ale jeszcze tu nie byłem. O, o! Fuck! Czyż to było takie proste? E, no fajne rzeczy ma. Ja mam lepsze. Dobra, ale już dźwigu nie mam. Żelazny miecz, idziemy dalej.
Kazałem mu oddać złoto. Myślisz, że posłuchał? O nie. Oni zawsze walczą.
Dobra, nikt nie słyszy? Jakaś książka. Argoniański klient, księga pierwsza, bla bla bla. Dupa. Nic tu nie ma. <laughs>
Czy mu się to spodoba?
Niezła impreza, powiem. W ukryciu. Super silent. E, nie. No dobra, tu ostatnio skończyliśmy. Więc miałem pewne problemy.
Idź do akademii. Wykorzystaj swój potencjał.
O kur... To nie tak miało być. Miałem pewne problemy, aby gra mi weszła w ogóle. Kurde, już mi wykryli chyba. Fuck. Udało się? Tak szybko? Nie, dobra, dobra. Mam nadzieję, że uda mi się kogoś z łuku ściągnąć. Ale wojna nerwów, nie? Książeczka? Zobaczmy, czy coś da. Eee, nie.
<laughs> Magowie, to dopiero potęga. Na pewno mają jakieś tajemne czary, co zmieniają drewno w złoto. <laughs> No, też bym chciał zmieniać drewno w złoto.
No, kto by nie chciał. O! Tu jest pułapka. Sprawdźmy. Czap. Kurwa. Aha. Ale tu nie ma, dziwne. Ależ wojna nerwów. Ależ wojna nerwów. Więzienie?
Kazałem mu oddać złoto. Myślisz, że posłuchał?
No pewnie, że nie.
Oni zawsze walczą.
A się zdziwię, jak mnie zobaczy.
Ej, jest tam kto?
Fuck! Dobra. Mam nadzieję, że się udało. Pozbieram sobie już bez was. Oj, coś mi się wbiło. Dobra, spoko. O, o. Fuck, co ja dałem? What the hell? Dobra.
Pokaż, co potrafisz! Dość!
Dobra, chwila. A tu się zmieniało. No. Przeszukajmy typka. Myślałem, że się uda tak. Po cichutku. Żelazny topór. Już trochę... No, strzałę sobie wezmę. Nie wiem, zastanowię się później, czy to pozbierać wszystko. Rysław <laughs> Sprawiedliwy. Rysiek Sprawiedliwy. O! Lekki pancerz. O, chyba mamy poziom. Rozdysponujmy sobie punkciki. Tak, kolejny poziom. Odblokowano też osiągnięcie. Chyba na zdrowie dam. Tak. Cech do rozwinięcia. Nie. Nie. Dobra, później. Rozwiniemy sobie to później. O, ale fajny kufer. Zarąbisty, bo duży. Dębowe ciało. Zwiększa wartość zbroi, rzuca o czterdzieści procent. What the heart. Dobrze, fajne. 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 Nie wiem, co to jest, serio. O, trzeba zapisać właśnie. F pięć. A temu panu co się stało? Aha, to ten chyba. Ćwiekowana cesarska zbroja. Nie, idziemy dalej.
Taniec w ogniu. Bla, bla, bla. Nic to nie daje chyba. Nadzieja rodu. Dobra, wiecie co? Ja se to później poczytam. Jak już mówiłem, bez was. A to może was po prostu nudzić. Oj, coś mi się mikrofon chyba zrąbał. Dobra. I coś mi się zdaje, że tu będzie... Myślałem, że tu jakaś pułapka, bo zazwyczaj jak takie coś jest, to znaczy, że benzyna rozlana. Dobra. Przysiądźmy się na... No, gościu trochę mi przeszkadza. I patrzmy w dół, bo to jak mówiłem, rzemniowe buty? Nie. Pułapki się...
Mm, odpocznę wreszcie. Kupię sobie jakąś wysepkę.
Fuck! A, czyli tamtędy można uciec, tędy. Prawie mnie złapało to gówno.
Ojciec mówił, idź do akademii. Wykorzystaj swój potencjał. Skąd mam wiedzieć, o jaką akademię mu chodziło?
No niby. Prawda.
He?
Fuck. Ale piękny. Silent kill. Płącz ma to. <laughs> Dobrze. Zaraz, czy ja tu nie byłem? Czy ja tu nie byłem? Ja tu nie byłem. Zobaczmy M. Ja tu chyba byłem. Czy nie? Ja nie wiem, zejdziemy. I... Czy ja tu byłem? Czy ja tu byłem? Nie, raczej nie. No, tutaj bym wolał raczej nie zostać. Przeszukajmy. Łuk myśliwski. Kieł... A nie, może. Wytrych, złoto. Norski miód przyda się. Udziec też. Cholera. Za ciężkie. Dobra, zrobimy tak. Coś z mojej broni wyciąg... Zrzucimy. Mm, upuść. Eee, fuck. Robimy tak, umieścimy w nim to. Fuck, co ja robię?
Okej. Norski łuk będzie tu. A z myśliwego podniesiemy długi łuk i strzały. Okej. To idziemy dalej. Fuck. Co ja robię? Co ja robię? Macham się coś. Dobra, ty to płotka. Jezu, nie mogę trafić. Co się dzieje? No. Wreszcie. Fajne zakończenie. Mm. Dziwnie to wyglądało. Poczekajcie, niestety znowu muszę przerwać, żeby sprawdzić, czy się nagrało, bo ostatnio miałem właśnie z tym problemy. Ale zapiszę. No to wracamy za jakąś chwilę. Dobra, wracamy. Przeszukajmy sobie tego trolla. Uj, trolla. O ile pamiętam, to do jakichś mikstur czy coś. A, ktoś go... Żelazko? Po co mi żelazko? Ktoś go sobie chyba do jedzonka wziął. Okej, chyba właśnie wpadłem w jakąś pułapkę. Ametyst. Słodko. O, już mi się coś limit skończył. Klatka? Jaka klatka? Wytrych. Grzyb. Coś... Dobra, mam nadzieję, że z tym udźwigiem trochę pociągnę. A mnie ciekawi to. Nie jestem w tym za dobry, ale spróbuję co tam. Zaraz, spróbujemy wszędzie. Tu? <clears throat> Nie komentujcie tego. No, nie dziwię się, że to ekspert. Chociaż next. Nawet na... <clears throat> Nowicjuszu lamie w tym. O, tu się coś... Fuck. Ostatnia próba, ostatnia. O, czekajcie. Dobra. Dobra, nie. Tak jak mówiłem ostatnio. No i tak mi otwieranie zamków zesło. Coś tam pewnie jest, ale... Ciekawi mnie to, ale chyba mi się nie uda. Tego pana już... A, chyba nie. Nie przeszukałem. Złotko. No i to tyle. No i nie wiem, zdaje mi się, że niedługo tu skończymy. Jeszcze zbadamy. O! <laughs> Drzwiczki mnie odepnęły, dobra. Tylko proszę nie piszcie w komentarzach, że lamię, bo wiem, że lamię.
Po co pisać logiczne, nie? Po co mam te drzwi otwierać, jak tam nic nie ma chyba? Raz. Tam nic nie ma, to po co to otwierać? Dobra, tu... O, tu coś jest. Dobra. Patrzcie, jak lamię teraz. Pójdę w każdym miejscu. Fuck. Co mi... Myszka mi przerywa coś. No i widzicie, jak pięknie lamię? Fuck, już było blisko. Dobra, co gdzieś tu? Coś mi... Nie wiem, coś nie kumam, co z tą myszką się dzieje. Tak! Jej! Elf wysokiego rodu. Wow. Co? Spoko. No i patrzcie. Tyle się namęczyłem i... I po co? No. No dobra. To możemy już chyba wychodzić. Tunika, bla bla bla. Szmaty jakieś takie różne. Dobra, chyba się nie będziemy skradać, już tu raczej nikogo nie ma. A tego pana przeszukałem? Bo nie wiem. A nie. Dobra. Pam, pa, pam, pa, pam. O złotko. Eee, czemu mieszek zniknął? Bo nie za bardzo wiem. Miks wino. Tak, wino jest zawsze potrzebne. Dobra, jeszcze to otworzymy. Sorry, że was zanudzam tym otwieraniem zameczków. Szczególnie jak się tego nie umie. Szlak. Fuck. Tak! A, otwieranie zamku wzrosło. Postęp. Myśliwy, przeszukajmy typa. Jabłuszko, jabłusz. Wytrychy, dwa. Złoto jedenaście. Pierścień. O, już mam czerwone jabłko. No wiem, że mam zbyt duże obciążenie. Dobra, to się posprzedaje trochę. Hmm. No dobra. Co ten kufel? Nuda, drewniany talerz. Czemu ten mój postać tak jakoś dziwnie chodzi? Normalnie chodzi. Coś tam jeszcze jest. Weź się ogarnij, chłopie. No dobra, to wychodzimy już stąd. Mam nadzieję, że nic mnie tam nie czeka.
Tadam, taram, taram, tam, tam, tam. Chyba ten odcinek coś dłuższy będzie. Okej. A, to tędy co... Weszłem. Taki czas nie będę chodził w ogóle. No dobra, to tu się pożegnamy. W następnym odcinku postaram się, może odwiedzimy jakieś nowe miejsce. Tak, nowe miejsce odwiedzimy. No to strzała, żegnam was. Oglądajcie moje następne odcinki. Jak wam się podobało, łapka w górę. Jak wam się też nie podobało, to komentujcie. Zawsze to coś. A jak w ogóle moje filmy wam się podobają, to subujcie. No to strzała i narka.